Cześć, witam, słuchajcie, dzień trzeci walki ze śniegiem. Pokażę wam, co, co jest dalej. Znowu napadało. Teraz przynajmniej słońce świeci. Też teraz troszkę zaszło za chmury, ale zaraz wyjdzie. Ale patrzcie, co tu się dzieje. I zobaczcie, przejechał spych, ale razi słońce. Przejechał spych. No i jak ja mam to odrzucić? Mamy zaraz wyjść, idziemy na łyżwy, mamy na drugą. I nas zablokowali. Patrzcie. Więc biorę łopatę i odrzucam, no. Ta góra już jest większa ode mnie, ale razi słońce. Ale jest pięknie. A my jedziemy na łyżwy do lasu, zaraz zobaczycie. No trochę już to oczyściłem, ale tu jeszcze wszystko tak podrzucałem tutaj na bok, bo, bo musimy jechać szybko i nie ma, nie ma czasu, więc... Ale ważne, że się da wyjechać samochodem. Samochodem z garażu, więc możemy się wydostać w ogóle z domu. Jedziemy. Nasza ulica tego pięknego, słonecznego, no już nie poranka, bo <laughs> jest godzina druga. Wszyscy czyszczą. No. Powinni już przyjechać i tutaj pozbierać te, ten śnieg, bo, bo jest delikatnie za dużo. Wyjeżdżam z garażu samochodem. Jak wyjeżdżałem, to nie widzę, czy coś jedzie, czy nie jedzie, bo, bo jest pełno śniegu. Tu ciężko się nawet zmieścić, są takie tunele, ciężko się zmieścić jeden z drugi samochód. Dobra, leci, lecimy.
Jedziemy na łyżwy, powiedziałeś?
Tak jest.
Cześć, witamy na kanale Kanadyjczycy. Dzisiaj idziemy na łyżwy i idziemy z Maćkiem, Olą, Polą i Filipem. Masz.
Tak jest. Oliwia się pięknie nagrała. My już powoli tam oczywiście dojeżdżamy i ja dalej będę się uczył jeździć na łyżwach, więc do zobaczenia na miejscu.
Do zobaczenia.
Właśnie tutaj wjechaliśmy. Tu widzę, jest taka polna droga. Dawno po takiej nie jechałem.
W jedną stronę.
Ale tak częściej, że nie będę nagrywał.
Jak w bajce.
No, śniegu nasypało. I taką tu mamy drogę. O, tu już jest parking, widzę. No jest trochę samochodów.
Sporo.
No. To gdzieś tu musimy zaparkować.
Maciek mi z Olą napisali, że dopiero podjechali. Że są na miejscu.
Jesteśmy na miejscu, tylko mamy problem, bo nie mamy łyżew. Dla Oli. Ja swoje wziąłem. Aleksa są, Oliwie są, a Ola myślała.
Nie ma to jak przyjechać na łyżwy bez łyżew.
Ola myślała, że ja jej wziąłem, a ja myślałem, że Ola wzięła. I
Patrz jakie góry, oh my gosh.
no. I musimy wrócić po Oli łyżwy, ale już Oliwię tutaj zostawimy, niech ona sobie jeździ. Ach, przynajmniej moje tortury się na łyżwach skrócą troszkę. Ale tu jest fajnie.
Jesteśmy jakbyśmy byli gdzieś w Norwegii, nie?
No, tylko nie wiemy za bardzo, gdzie iść. Ale Maciek tu już chyba był. Może wziąć tą jedną łyżwę, bo mi wypadnie.
Mogę wziąć obie.
To, to weźmie, wypadnie, ta druga mi zaraz wypadnie.
Patrz jak Oliwia urodziła.
No, Oliwia już duża dziewczyna.
Myszko, musisz sobie sznurówki zawiązać, bo upadniesz, kotuniu.
No tam już trasa jest, widziałem.
Ale pachnie drzewem, co? Palonym.
No to jest chyba tutaj.
No, pan misiek! Masz tam, gdzie jest Ola? Czekaj, gdzie oni tam?
Patrz jak fajnie. Drzewo się pali.
Ale pachnie, co?
No. Ojej. O, mają te... Chodź, Olu. Mają chodziki, to dobrze.
Nie rób.
Nie rób kaszany.
Nie rób kaszanki, tata.
No a my jedziemy. Na szczęście to jest tylko dziesięć minut z domu, czyli będziemy gdzieś za dwadzieścia minut z powrotem.
No tak, tak.
Oj, co się nie ma w nogach, to się ma w łyżwach.
Starzejemy się chyba, co?
Mów za siebie. Ja mam trzydzieści
Nie, nie, my polegamy na sobie, kochanie.
chyba za bardzo.
Ja polegam na tobie, a ty na mnie.
I polegliśmy oboje.
I polegliśmy oboje. <laughs>
Dobra, jedziemy do domu z powrotem.
Muszę wam ten wyjazd pokazać, bo jest pięknie normalnie. Taki bajkowy, zimowy krajobraz.
Jedziemy po łyżwy, powiedzieliśmy, tak?
<laughs> Tak.
Oh gosh.
Tu wam pokażę okolice, to jest miejscowość Stittsville się nazywa.
Przyjemna mała.
Tak. Też wszędzie góry śniegu. Fajne mają tutaj domki. To są, Stittsville to jest na samych obrzeżach Ottawa. No i mamy problem, słuchajcie, wróciliśmy do domu i się okazało, że niepotrzebnie, bo chyba zgubiliśmy Oli łyżwy. Jak byliśmy ostatnio na łyżwach, nie wiem, czy je tam zostawiliśmy. I Ola spróbuje, no bo już bilety zapłacone. Ola założy Alexa, bo akurat Alexa nie ma, jeszcze z nart nie wrócił, więc założy Alexa, łyżwy są za duże, ale spróbujemy. <laughs> Może, może jej się uda. Może będzie mogła na nich jeździć, zobaczymy. Widzę, tu są nasi łyżwiarze. Przy ognisku już siedzą. Chyba po... zrobili jedno kółko. Jak było? Fajnie?
Moje toes są zimne.
Marudy siedzą, gadają i marudzą cały czas.
Są zimne.
Co ty chcesz, loda?
Nie. Jak ona zje loda, to jest wybuch.
Dobra, bierzmy na, na dół! Siedzą, męcą i, i jeszcze.
Jak Oli by zjadła loda,
Dobra.
ona
Dobra, ubierajcie na dupsko, jedziemy.
To zakładam te łyżwy. <laughs>
Ty nie nagrywasz, mam nadzieję.
Byś w ogień wpadł.
Co?
W ogień byś wpadł. Dobra.
Jezu, jak dymi.
Zakładam łyżwy. To nie jest dobry pomysł. Oh my gosh. Here we go again.
Takie piruety robią wtedy.
Piruety to ja, piruety to ja zaraz będę robił. Jest cała grupa.
Jest twoja kolej!
No ja mogę zrobić piruet, ale
Twoja kolej!
jakoś jadę, ale się... Ale to nie jest fun dla mnie. Cały czas nie jest fun. Tylko ja nie umiem omijać, więc guys.
Tragedia. A ty, Ole, jak na tych Aleksa łyżwach?
Połamana.
Jest okej?
No nie bardzo.
Za duże? Ty, ale tu jest z góry, hello! Patrz, jak Oliwia zasuwa, no to jest... To jest niesprawiedliwe. Boż. Tam jest jakiś kids zone.
Yeah, just me. Mogę kamerę?
Co? Nie.
Okej. Okej, chodź, Pola, idziemy. Idziemy razem na łyżwy.
Why are you, why are you filming your mama?
Idziemy. Mm. Alright, let's go.
Wait.
Widzisz, masz takie fajne światła tutaj.
The A S M R right now.
If you want, I can make a stable video.
What?
I can make a stable video if you want.
Uh-huh.
What?
<laughs> Nagrywam.
Mama na hokejówkach jeździ, Aleksa. No to uważajcie, jak upadam, to mnie łapcie.
Dobrze.
Um, to jest moja mama, proszę.
No.
O ja. O ja. Okej, jedziemy.
Lecimy. Jest mi dzisiaj bardzo ciężko jechać w tych hokejówkach Aleksa, ale jest tak um, gładki ten lód, jak po prostu jak na maśle się czuję, jakbyśmy po prostu jechali palcem po maśle. Także jest inaczej niż na kanale. Tam było dużo trochę śniegu i ta, i ta powierzchnia nie była taka gładka jak tutaj, a ale Tomek coraz lepiej. Coraz lepiej. Co?
Patrz, jak Filip fajnie jeździ. Dajcie mi jeszcze ze dwie godziny.
Tędy czy tędy?
O, tamtędy jest,
Ale wieje tam.
Ale zawiało.
um, tamtędy jest.
Patrzcie, tutaj jest fajne ognisko.
Co tam tędy jest?
Jest taki pit stop. Można się zatrzymać. Patrzcie, jak tu ładnie. Tu musi być fajnie w nocy oświetlone, bo są te światełka, no nie?
Mówiła Ola.
Patrz, jak chłopaki zasuwają, a my...
That's very bad.
Widać, że grają w hokeja. No jak? Jak wam idzie?
Super! Patrz, jakie ładne drzewa tu z tyłu.
Patrz, jaka to jest mapa. My już jesteśmy blisko punktu wyjścia. Patrz, jakaś dru- dru- drużyna jakaś przyjechała nagle.
No szybko nagramy zakończenie, bo bateria niby mi się kończy, chociaż ma czterdzieści procent, nie wiem, coś jest chyba popsuta ta bateria, więc dziękujemy za oglądanie.
Jedziemy dalej.
Jedziemy, jedziemy się uczyć, raczej ja się jadę uczyć na łyżwach.
Super jest.
Trzymajcie się, cześć. A tu jeszcze dziewczynki wam pokażę.
No dawajcie!
Pola, pokaż, jak się kręcisz.
Jak się jeździ na łyżwach? Pięknie!
No widzicie, jeśli chcecie się do Kanady przeprowadzić, to musicie lubić sporty zimowe.